W trwającej jeszcze ostatni tydzień kampanii wyborczej do Parlamentu Europejskiego kandydaci na posłów odwiedzają miejscowości w okręgach wyborczych, w których kandydują. W sobotę w Bolesławcu był poseł Prawa i Sprawiedliwości Michał Dworczyk. Na budowanym nowym stadionie miejskim spotkał się z prezydentem Bolesławca, z którym współpraca dotyczyła w ostatnim czasie właśnie miejskich inwestycji finansowanych z rządowych funduszy.
Współpraca z panem prezydentem no, daje dodatkową satysfakcję, bo widać jej namacalne efekty. Czy ten stadion, który dzisiaj oglądamy, który powstaje i za chwilę będą mogli mieszkańcy miasta z niego korzystać, czy inne inwestycje, które, o które wspólnie mieliśmy okazję zabiegać. Myślę, że dla polityków, dla samorządowców, dla polityków to jest bardzo ważne, żeby widać konkretne, namacalne efekty pracy. A, doda- a dodatkowo w Bolesławcu, poza tym, że to piękne miasto, atmosfera zawsze jest wspaniała.
Realizowana od ubiegłego roku budowa nowego stadionu miejskiego warta jest dwadzieścia cztery i pół miliona złotych. Dla Bolesławca ten koszt wyniesie osiemnaście milionów, ponieważ reszta pochodzi z Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej oraz Rządowego Funduszu Polski Ład.
Jesteśmy tutaj po to, żeby pokazać panu ministrowi Michałowi Dworczykowi jedną z wielu inwestycji, którą zrealizowaliśmy we współpracy. Bolesławiec, bardzo wiele gmin w naszym regionie mogło przyspieszyć swój rozwój dzięki środkom finansowym, które były uzyskiwane w ostatnich latach. W przypadku Bolesławca to inwestycje oprócz stadionu, przedszkole na ulicy Narcyzów, szkoła na ulicy Bielskiej, kilka dróg, ale też ośrodek wypoczynkowo-sportowy czy park przy muzeum. To wszystko nie byłoby możliwe, gdyby nie ogromne zaangażowanie i taka życzliwe zainteresowanie ze strony pana ministra, posła Dworczyka, z którym współpracuje się bardzo dobrze. Ja liczę na to, że jako europarlamentarzysta ta współpraca będzie układała się równie dobrze, czego mu życzę, a w Bolesławcu, w stolicy ceramiki, daje się na szczęście coś z gliny, ta piękna filiżanka. Pana ręce, z tego co wiem, to będzie dla żony.
Tak jest.
Wszystkiego najlepszego.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie.
Powodzenia w wyborach.
To jest szansa, że moja żona z większym zrozumieniem i empatią podejdzie do mojego powrotu, więc bardzo dziękuję, panie prezydencie.